Dzień dobry, bracia i siostry, kochani w Chrystusie. Dzisiaj jest pierwszego listopada dwa tysiące dwudziesty rok. Widzimy, że w parku bardzo jest sporo ludzi. Rodziny przychodzą rodzinami. Ten dzień właśnie w ten sposób hmm, uwzględniamy, by być wśród żywych, nie zmarłych, bo zma- zmarłym nie pomożemy. Jedynie widzimy, jak rozwija się to życie w tej prawdzie, jaka jest w naszym Ojcu, Królu Chrystusie Emanuelu. Widzimy, dbamy jednych o drugich. Jeździmy na takich pojazdach, w którym się nie poruszają sprawnie. To pomagamy właśnie dla nich. No bracia i siostry pomagają, by zaczerpnąć tego powietrza, tego świeżego, bez tych masek, by uwiecznić to, co jest życiem, co jest prawdą, co jest miłością, sprawiedliwością. Tego pragniemy. I dużo osób właśnie w Warszawie o tym głosi, mówi, w całej Polsce, na całym świecie. Mówią o rzeczywistości, jaka powinna być, jaka jest, jaka powinna zostać wartość jednego człowieka do drugiego, byśmy nie byli podzieleni. Chrystus jednoczy, łączy tej prawdzie Jego sprawiedliwości, uczciwości, wierności, miłości. O tym właśnie mówi nam Chrystus. Widzimy, że to nas jednoczy. Morgen, prachtig. Familii moi. No i tu się cieszymy każdym życiem, oddechem. Goedemorgen. Bądźmy w tej prawdzie. Aniołki widzą zwierzątka, ptaki. Wszystko jest dla nas, kochani. Byśmy się radowali tą prawdą. Tu mamy Ojca Chrystusa <clears throat> za Króla, bo jest Królem, jedynym Ojcem, Zbawicielem prawdy, którą przyjęliśmy do swego życia i, i przebywajmy w takich miejscach żywych, gdzie można się spotkać, porozmawiać, e, powiedzieć swoje też e, Sprawy, jakie dotyczą życia codziennego. Byśmy byli zjednoczeni tylko w prawdzie, którą nas utwierdza Król Ojciec Chrystus Emanuel. Jedyna droga, życie, prawda w naszym Ojcu Chrystusie. Proszę, rodziny spotykające się, by zaczerpnąć tego powietrza, tej natury. Rachto! Cieszą się. I tak właśnie to wygląda. Serdecznie pozdrawiam wszystkich braci i siostry, bo jesteśmy braćmi i siostrami naszym Ojcu prawdy, sprawiedliwości. Bądźmy tą jednością, jaką nam ofiarował, byśmy żyli, cieszyli się życiem. Tak pokazują. Dzieci, dzieci się cieszą, drażnią się ze zwierzątkami. Ja też kiedyś się bałem indyczka. Też bardzo się bałem. Gonił mnie kiedyś taki indor. Bo byśmy mieli w domu też zwierzątka. Tak. Cieszmy się tą radością, tym życiem. Patrzcie, ile tutaj jest zwierzątek, aniołków, rodzin, które wychodzą. Wyjdźmy z tego domu, nie słuchajmy się telewizji, radia, wyłączmy to wszystko i wyjdźmy na spacer. Bądźmy w tej jedynej prawdzie, jaką zapieczętował nas Król Ojciec Chrystus Emanuel. I tą rodziną, tą jednością, bo tworzy rodziny doskonałe w Jego prawdzie, sprawiedliwości, wierności. Bądźmy tym dobrym nasieniem, by te owoce przynosiły obfitość.